Proszę Państwa, z przyjemnością zapraszam Państwa na kolejne targi książki. Pierwsze takie targi odbędą się już 22 czerwca w Kielcach, w Wojewódzkim Domu Kultury przy ulicy Ściegiennego 2. Ja też będę na tych targach i będę podpisywał książki. Jeśli Państwo zechcą, no to nawet zdjęcie będzie można sobie wspólne zrobić, bo to jest full service na takich targach. Drugie, kolejne targi odbędą się tydzień później w Katowicach 29 czerwca w hotelu Diament. Hotelu Diament przy ulicy Wita Stwosza 37. Zapraszam serdecznie.
Proszę Państwa, jak pamiętamy, Donald Tusk zaraz po incydencie, jak niemiecka policja wypchnęła na polską stronę granicy grupę migrantów, rozmawiał z kanclerzem Scholzem, to znaczy groźnie pokiwał kanclerzowi Scholzowi palcem w bucie, na co tamten udzielił mu odpowiedzi wymijającej, że sprawę wyjaśni i w ogóle się poprawi, ale prawdopodobnie nakazał Donaldu Tusku przyspieszyć Dintojrę w Polsce, żeby już do końca zdestabilizować nasz nieszczęśliwy kraj, który wtedy łatwiej się podda swojemu przeznaczeniu, a więc przekształceniu go w generalne gubernatorstwo. No i sądzę, tak przypuszczam dlatego, że Donald Tusk najwyraźniej musiał po tym wszystkim spuścić z łańcucha pana ministra Adama Bodnara, bo pan minister Adam Bodnar szalenie się zaktywizował tutaj, wystąpił z wnioskiem o uchylenie immunitetu panu Romanowskiemu, który był wiceministrem sprawiedliwości za poprzedniego reżimu i odpowiadał za Fundusz Sprawiedliwości. No to teraz w Sejmie oczywiście będzie Dintojra, no ale na tym się nie skończy, bo zastępca pana ministra Bodnara, też taki <laughs> bodnarowiec, zapowiada rozprawę, krwawą rozprawę z neosędziami. Tych neosędziów jest ponad 3000, bo tylu tam mianował sam pan prezydent Andrzej Duda. No i to rozumiem, że trup będzie ścielił się gęsto, chociaż pan Mazur powiada, że no to nie od razu, bo to musi być wszystko zgodne z prawem i tak dalej. No ale jak już się zapowiada Dintojra, no to Dintojra musi być. Tym bardziej, że proszę Państwa, pan minister Bodnar zapowiada również zaktywizowanie niezależnej prokuratury na odcinku walki z hejtem i z mową nienawiści. No to tutaj łatwo to nie pójdzie, to znaczy pójdzie łatwo oczywiście, ale sprawców tych wszystkich myślozbrodni nie będzie można chyba pomieścić w więzieniach, a obóz koncentracyjny w Gostyninie wszystkich nie pomieści, bo on już teraz pęka w szwach, więc nie ma rady. Trzeba będzie być może na wale Tuska tam, żeby tu wśród tych bagien założyć jakieś takie, w niezdrowych okolicach oczywiście, założyć jakieś nowe obozy koncentracyjne, no bo nie wiem, czy ze względów takich propagandowych rząd do tego Volksdeutsche Partei zgodziłby się na otwarcie chwilowo nieczynnych obozów. W każdym razie widzimy, że jak to w miarę postępów socjalizmu walka klasowa się zaostrza, co zauważył już swoim argusowym okiem klasyk demokracji Józef Stalin. Jakby tego było za mało, proszę Państwa, no to Trybunał Konstytucyjny dołożył swoją cegiełkę. Z inicjatywy pana prezydenta Dudy zostały tam skierowane dwie ustawy. Jedna o Narodowym Centrum Badań i Rozwoju, taka nowelizacja takiej ustawy, tam chodziło o to, żeby wpisać lub czasopisma czy coś takiego, a druga to nawet nie pamiętam, jak się nazywa, ale to nieważne. No i Trybunał rozpatrzył sprawę i uznał, że te ustawy są niezgodne z konstytucją. A dlaczego są niezgodne z konstytucją? A dlatego, że przy ich uchwalaniu nie byli obecni panowie Kamiński i Wąsik, których pan <laughs> sezonowy pan marszałek Szymon Hołownia prawem kaduka pozbawił mandatu i odebrał im karty i w związku z tym nie mogli głosować. No i z tego powodu te ustawy okazały się niezgodne z konstytucją, a więc nieważne. Proszę Państwa, nie wiadomo, przy ilu jeszcze ustawach panowie Kamiński i Wąsik nie głosowali. No teraz to zostali wybrani do Parlamentu Europejskiego, ale zanim zostali wybrani do Parlamentu Europejskiego, no to jeszcze zgodnie z tym, co sąd, Trybunał Konstytucyjny orzekł, piastowali mandaty poselskie. To, że pan Szymon Hołownia ich pozbawił, podobnie jak pan minister Bodnar, który tam dla zachowania pozorów to się nawet odwołał do niezawisłego sądu, ale Niezawisły sąd też powinność swej służby zrozumiał wprawdzie, ale nie do końca, bo panu Kamińskiemu immunitet cofnął jako szubienicznikowi, ale panu Wąsikowi, mimo że pan Wąsik też był takim samym szubienicznikiem jak pan Kamiński, to mu immunitetu, to mu mandatu nie cofnął. No i tu mamy do czynienia z poważnym problemem, na który zwraca uwagę, no to mało powiedziane, zwraca uwagę, włosy sobie z głowy wyrywa pan profesor Matczak. Co to będzie, jeśli w tym trybie wszystkie ustawy zostaną unieważnione? No i na samą myśl o takiej możliwości panu profesorowi rozum się gotuje. No i w związku z tym, co to będzie, proszę państwa, jesteśmy w bardzo trudnym momencie. A tu w dodatku wojna na Ukrainie ani myśli się skończyć. Podczas ostatniego szczytu w Szwajcarii prezydentu Zełenskiemu obsypano prezydenta Zełenskiemu go kolejnymi miliardami. To tym łatwiej przyszło obsypać go tymi miliardami, że te miliardy to są odsetki od zamrożonych ruskich kapitałów. Tych ruskich kapitałów zamrożonych widać całkiem sporo jest. No to jeszcze by na długą wojnę starczyło, tym bardziej, że jak zwróciłem uwagę kiedyś, wojna toczona per procura, to znaczy za pośrednictwem frajera, który zgodził się wkręcić własne państwo w maszynkę do mięsa, jest znacznie tańsza niż wojna toczona bezpośrednio. Warto przypomnieć, że kiedy Stany Zjednoczone prowadziły nie wojnę, jaką tam znowu wojnę, operację pokojową, misję stabilizacyjną w Iraku i Afganistanie, to wydawały na ten cel 300 milionów dolarów dziennie. A kiedy podsumujemy wydatki amerykańskie na wojnę na Ukrainie, to się okazuje, że 57 milionów zaledwie dziennie wydają, więc pięciokrotnie mniej, 56 właściwie milionów, więc pięciokrotnie mniej. No to jasne, że opłaca się prowadzić wojnę per procura. Proszę Państwa, w związku z tym, że wojna musi się przeciągnąć przynajmniej do listopada tego roku, sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych Antony Blinken spuścił z łańcucha, tak jak Donald Tusk spuścił z łańcucha ministra Adama Bodnara, to sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych Antony Blinken spuścił z łańcucha prezydenta Zełenskiego, pozwalając mu na atakowanie ruskich celów na Krymie. Proszę, prowadzenie operacji w ogóle na Krymie. Proszę Państwa, gdybyśmy nie wiedzieli, że Ukraina jest suwerennym państwem, miłującym pokój, które w dodatku aspiruje do członkostwa w Unii Europejskiej i w NATO, to moglibyśmy sobie pomyśleć, że Ukraina jest jakimś psem łańcuchowym Stanów Zjednoczonych. No ale takie myślenie byłoby niewłaściwe, dlatego że Ukraina jest suwerennym państwem, a że Antony Blinken może tam jej pozwolić na prowadzenie operacji wojskowych na Krymie albo nie pozwolić, no to nic nie szkodzi, bo na tym polega właśnie przyjaźń między narodami, że jednym wszystko wolno, a innym to tylko wolno tyle, na ile dostaną pozwolenie. Proszę Państwa, podczas kiedy tutaj prezydent Zełenski został spuszczony przez sekretarza stanu Antoniego Blinkena z łańcucha, przynajmniej do listopada, bo tutaj wybory nie wiadomo jak to się skończą. Proszę Państwa, no to zimny ruski czekista w odwecie poleciał do Korei Północnej, tam został przyjęty z wielkimi honorami przez tamtejszego władcę Kim Jong-una, no i tam Korea Północna dostarczy Rosji miliony pocisków artyleryjskich, no to jak będzie tam spuszczony z łańcucha prezydent Zełenski za bardzo dokazywał, no to mu tutaj zimny ruski czekista Putin zrobi koło pióra. Proszę Państwa, ja już się tu powtarzam, ale mówiłem, że wiadomość, iż na Ukrainie wyżynają się Rosjanie z Ukraińcami, to nie jest najgorsza wiadomość. Mogę sobie wyobrazić znaczne gorsze wiadomości, na przykład, że na Ukrainie polscy żołnierze wyżynają się z Rosjanami. No to byłaby to znacznie gorsza wiadomość, ale to wszystko jest możliwe, bo nasi sojusznicy popychają nas do takiego uczestnictwa w wojnie w miarę jak ukraińskie mięso armatnie powoli się kończy. No i Putin tam teraz odleciał z Korei Północnej, poleciał do Wietnamu. Co tam Wietnam? Bardzo możliwe, że Wietnam po drugiej stronie może stanąć do walki. Wietnamczycy w Azji, nie wiem czy Państwo wiecie, mają taką opinię, tak są nazywani, że to są Prusacy Azji. No i gdyby tak zimnemu ruskiemu czekiście Putinowi udało się zaangażować do wojny na Ukrainie Wietnamczyków, no to dopiero by było. Oni bardzo są zażarci, tam za miskę ryżu mogą wojować. To nie to, co tam Amerykanie, a nie to nawet, co Ukraińcy. Tutaj ich tam nie trzeba specjalnie miliardami obsypywać. Widzimy, proszę Państwa, w związku z tymi przygotowaniami, że wojna na Ukrainie musi potrwać co najmniej do listopada, kiedy w Ameryce odbędą się wybory prezydenckie, a może nawet do stycznia, kiedy nowy prezydent wtedy wybrany, czy nowy, czy stary, obejmie urzędowanie. No a tutaj, jeśli chodzi o nasze bagienko, to polityczne, bo tu będziemy teraz zgodnie z dyrektywą Unii Europejskiej odtwarzać bagna, moczary, a gdzieniegdzie kępa, jak to się za komuny mówiło, no to u nas to bagienko polityczne najwyraźniej wkroczyło w okres burzliwej fermentacji.
Imiennik do nabycia na capitalbook.pl.